Potrzebuję czegoś. Wygląd jest blisko.
Coś nie tak.
Z drogi, ludziska! Bohater idzie! <laughs> Strażnicy przywiązują dużą wagę do symboli, prawda? Czarownicy, tytani, martwa orbita, żelazna chorągiew. Nie mam pojęcia, jak udaje wam się to spamiętać. Do zobaczenia wkrótce!
To najgorsza taniocha. Jeśli uważasz, że twoja rodzina nie zasługuje na więcej, to twoja sprawa.
Jeśli tak bardzo zależy ci na tym, żeby trwonić cenny czas z Kalusem, uważaj, aby ten niegodziwiec nie miał na ciebie zbyt dużego wpływu.
Powinno zadziałać.
Nie sądziłam, że wędrowiec jeszcze kiedyś się przebudzi. Jeśli to była próba wędrowca, to chyba zawiodłam. Mylić się to dla mnie coś nowego. Ale teraz rozumiem, że tajemnice wszechświata są głębsze, niż sobie wyobrażałam. Dzięki światłu wędrowca otworzyły się przed nami nowe światy. Po raz pierwszy od stuleci nie wiem, co niesie ze sobą przyszłość. Czyż to nie ekscytujące? Bywaj. Noś w sobie światło.
Jak załatwisz mi zniżkę, szepnę o tobie dobre słówko w Nowej Monarchii. Podejdźcie i zobaczcie. Ile za to?
Ci ludzie to przyjaciele.
W całym mieście nie znajdziesz lepszych cen.
Rozumiesz, Suraja?
Ile to będzie kosztować?
Znam łowcę, który je zostawił. Nie są tak.
No bez jaj.
Planetarnych żagli orbitalnych ze Złotego Wieku. A gdzie się podziała poezja?
Trwa skan bezpieczeństwa.
To świetnie! Miłego dnia, strażniku.
Hmm.
Dobrze cię tu znowu mieć.
Zobaczmy.
Jak ci się podoba mój nowy warsztat? Czasem jednak, gdy patrzę w górę, wydaje mi się, że zobaczę stary hangar. No cóż, nie pierwszy raz muszę zaczynać od zera. Ruch naprzód. Piękna sprawa.
Nie, znowu.
Jak myślisz, co robi ta maszyna?
W starej wieży zajmowałam się konserwacją sprzętu dla drużyny Tytanów.
Ciężko mi zrozumieć. Pomagałem budować te mury. Byłem z nich dumny. Nadal jestem. Ale mury stanowią barierę nie tylko dla wroga, ale i dla nas. Zamykają nas w środku. Łatwo o tym zapomnieć. Teraz, u progu nowej, złotej ery, miasto jest wszędzie tam, gdzie ludzkość postawi nogę. Wyruszymy ku rubieżom. Stawimy czoła nieznanemu. Odkryjemy nowe planety, a pewnego dnia sięgniemy odległych gwiazd. Strażniku, poprowadzisz nas. Tak wiele do zrobienia, a tak niewiele czasu. Musimy uporać się z tą piramidą. Tak wielu złożyło swoje światło w ofierze. Muszę uczcić ich poświęcenie. Rój wychodzi z piekielnej paszczy, ale kto go prowadzi? Czymkolwiek są te rzeczy, możemy je pokonać.
Tak wiele do zrobienia, a tak niewiele czasu. Musimy uporać się z tą piramidą. Nawet Sun Tzu nie ma odpowiedzi. Niechybnie przyjdzie nam się zmierzyć z kolejnym zagrożeniem, strażniku. Ale wtedy będziemy już gotowi.
Szczęścia życzę.
O, nic się nie stanie, jeśli zrobię sobie przerwę.
Naukowcowi za kompresję danych. Gdybyśmy tylko
Kontrola to był strażnik.
O co chodzi z tą przyszłością? Czyja to przyszłość?